Witam wszystkich w kolejnym odcinku gry Dying Light. Powiem, że zaskakuje mnie ta gra i nie sądziłem, że będzie taka długa, no ale ciekawi mnie, co będzie dalej. Bardzo. Dobra, jestem w jaskini. Biegnę. Nie dobiegłem.
Kyle, badania doktora Camilo są jeszcze bardziej obiecujące niż zakładaliśmy.
I tu sobie badania gadają.
Wierzę, że odpowiednie napary mogą wzmocnić nasze zdolności telepatyczne. Poza komunikacją moglibyśmy używać ich do kontroli.
Ojej, to w tą stronę chcę iść. Wow.
Camilo, może ty to wyjaśnij.
To mi się podoba.
Tak, pewnie. Spróbuję. To nieco skomplikowane.
Już mówię, że jestem debilem.
Lidia i jej ludzie mają wykształcone postrzeganie pozazmysłowe.
No tak, telepatię.
Tak, ale potencjalnie to może być coś potężniejszego. Coś więcej niż po prostu narzędzie komunikacji. Dzięki moim odkryciom Lidia będzie mogła połączyć się bezpośrednio z umysłem nieświadomego zarażonego i wpływać na konkretne obszary jego mózgu.
Świadomego, zarażonego. Na konkretne obszary. Aha!
Czekaj, chcecie nimi sterować?
Tak, pośrednio. Zainfekowani działają na bazie prostych instynktów.
Ja, to jest niesamowite.
Walcz, uciekaj. Lidia mogłaby je aktywować.
Już zobaczyłem tą wojnę.
To bardziej skomplikowane.
Ten będzie gazem chimery zwabiał, a ci
A robiłeś już jakieś testy?
Bardzo wstępne, ale obiecujące.
tworzą swoją armię zombiaków. Takie.
Baron nie ma pojęcia o tym, co odkryłem. A dzięki Lidii i jej ludziom mamy szansę naprawdę go zaskoczyć.
Ja. Dobra wizja, no.
I stworzyć armię nieumarłych.
Aha.
No cóż, wiem, jak to brzmi, ale możliwości naprawdę wydają się nieograniczone.
Nie wiem, to ja to kupuję, to dla mnie zawsze widowisko.
Potrzebujemy pomocy.
<laughs> Pewnie nie w konstruowaniu pogłębionej teorii.
No nie, muszę stworzyć napar, a do tego potrzebuję pewnych rzadkich substancji, a te znajdują się w dość niebezpiecznym miejscu.
No nie. No nie.
Dość. Lidia, wal.
Gniazdo przemieńców.
No super.
Gniazdo przemieńców. Pięknie. Brzmi nieco ryzykownie.
<laughs> Te jaja robi.
Zdaję sobie z tego sprawę. Decyzja należy do ciebie. Jak zawsze.
Czego potrzebujecie?
Próbki plazmy przemieńca.
Mogę odmówić im.
Najlepiej byłoby pobrać ją bezpośrednio z larwy.
Larwy przemieńca. Kurwa, naprawdę testujecie moje zaangażowanie. Dobra, załatwię tę próbkę.
3.
3? Kurwa.
Kurwa.
Kyle, po prostu chodzi o to, że potrzebujemy różnych rodzajów białek. 3 powinny wystarczyć.
Jaka misja?
Tylko każda z innego osobnika.
Czemu oni mi to robią?
Kurwa mać, Camilo. Następnym razem to powiedz mi wszystko naraz, a nie mi dozujesz atrakcję.
Dobrze, będę pamiętał.
Gdzie mam iść po te cholerne próbki?
Dozuję atrakcję.
Możesz mi wskazać to gniazdo przemieńców?
O, ale tu będzie zadyma.
Tak, wskażę ci je.
Gdzie tam idzie? I pewnie jeszcze muszę iść w nocy tylko, nie? Nie, w sumie nie otaczałem, tam jest zawsze ciemno w gnieździe. Super. No to. No. Super misja, no naprawdę, w porządku.
Zamiast zająć się problemem, obijasz się i bawisz w jakiś głuchy telefon.
Tak, głupi telefon się gościu bawi. Lot na przemycy razem. Dobra, chwileczkę, ja chcę główny wątek. A po co mi ta podstacja? Nie wiem. O, ja chcę to. Akcję grubą, wolę chyba z buta iść. No to w drogę biegnę. Sprinter Deluxe. Co zrobi? Co zrobi gościa? Biegnie jak góral. Po górach. Ajajaj. Ojejej. Oj, lol. Dobra. Bezkontaktowo idę. Ale koleś ma formę, nie? Ojej. Dotknąć do gniazda przemieńców. Czyli gdzie to jest? To jest w tym tunelu pewnie, nie? No, pewnie. Już tam przypał mi znowuż. A po co mi to wszystko, panie? A poładuję sobie do nich z tego. Yo, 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 yo. Polą się czy nie? A w pełnej tej petary? Heda? Hedas. Heda schodzi normalnie. Fajnie się strzela tym łukiem. Oh yeah. Ale coś żywszego może im pierdyknąć. O, zobacz, gościu. Oh yeah, man. Może ich zabię, co? Ej, no bo ta co się dzieje? Wow, to jest ta ruruwa jest... O, oha, wstały? O kurwa. I'm sorry. I'm really sorry. Rozpracuję ich spokojnie.
No? Pytania? Ojej, ale odjebałem. Chciałem, tak? No. Dobra, po co się z nim szarpię? To nie jest mój cel. Oh yeah, baby. Gdzie jest wejście? Tam, tam. Już pędzę. Te wziewy na astmę używam. Mi koleś się udusił. A ja mogę się chwycić lampę, nie? Mogłem. Nie wpadłem na to niestety. Oh yeah. Oh yeah. Jak żabka. Gonią mnie! Nie wiem, kleszę. Trochę tu jest ogólnie, nie? Dzisiaj. A ja tracę te młotowy, nie? Fajnie. Dobra, próbuję wejść do tego gniazda przemieńców. To jest tam gdzieś. O, ale mu wybicie koleś. Aha, aha, tam coś widzę, tam coś widzę. Tu coś widzę też. Tam dolecę, kurwa. Ajajaj. A przecież mam Spidermana, chwileczkę. Teraz bo to się dzieje. Do tego się zrobi. O kurwa. Czemu się nie chwycił tym? Jakie rzeźnia. O kurwa. My bad, sorry. Kurwa, Maciek. Jak tam kurwa wejść? Irytujące. O, dobra. Idziemy, idziemy. Oho. That's right, that's right. O, tutaj, tutaj. Tak się to idzie tutaj. Kiknął mnie tam coś. On tu wejdzie? O nie, co? Wejdzie za mną tu? O nie, nie. A to rzeźmieszek. O kurwa. Ale skoki. Gdzieś tam biegał ten rzeźmieszek. Kurwa, skaczę. Pole balastu, nie? Ajaje. Dobra. O, ho, ho. Dobry krytyk wpadł, nie? A są para... O kurwa, oni są parkurowcy, widzę tutaj. Kurwa, walą po tych... Aha, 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 no dobra, no wiem, rozumiałem, no gdzieś tu mam wejść. Gdzieś tam na pewno.
Co tu jest, no? Ojej! O, ale odjebałem. Fajnie! Super! Kurwa. Dobra, to jest ten moment. Wchodzę do gniazda przemieńców. Także pewnie nie będę umierał tutaj co chwilę, no ale spróbujemy. Coś do masowego rażenia. To, no, dobra, kurwa tam. To może pójść nie tak.
Pieprzone gniazdo przemieńców. Kyle, ty i twoje wybory.
I twoje wybory, ty se sam se morał robi tej. Tykam się, no bo tu będzie wiary pewnie trochę będzie wiary, nie? Podejrzewam.
Lidia, jestem w jaskini, ale nie widzę żadnych przemieńców.
Wkrótce zobaczysz. Musisz wejść głębiej.
No są przecież. Strzelam sobie w nich. Gasną, kurwa, te. Idę na taktykę taką po prostu. Ej, kurwa. Kinder jajko. To ich zaskoczy. Ale mokurwnięcie ta bomba, no naprawdę jest bez pudła. Moklepnięcie takie ta bomba, że aż strach. Podrobię se itemy. O. Dobra, może tak nie dropię już tych tematów. Trzeba iść tam, po co miałem iść, nie? Czyli nie wiem. Aha, to... Aha, to ja nie mam z nim walczyć, tylko muszę wchodzić po prostu tam, dobra. Okej. To nas nie dogoni, co mam robić, tak? O kurwa, gdzieś tu skrabię w ogóle. Gdzie ja mam iść niby? Jaka rzeźnia? Tutaj gdzieś? Dobra, ja idę tutaj. Ja gdzie zajdę, nie? O kurde, o tutaj zacznę. I co? Może czegoś nie wiem, może dużo rzeczy nie wiem. No nie wiem gdzie iść, no. Pewnie się cofam teraz, nie? Ojej. Pewnie mam szały. No. Wyszedłem, tak? Pewnie. O yeah! Jedzie. Jedzie z nimi dobrze.
Idzie dobrze?
Co wy tu robiliście?
Co wy tu robiliście? O kurwa, to tak nisko trzeba jeszcze zejść? O kurwa, ma. Ojejej. Już to widzę tej. Ale przejebane będzie. Ja się boję tego, co tu będzie.
Ach, kolejny z popapranych eksperymentów barona.
To już ostatnia przygoda na dzisiaj. Mhm. Jest wabik. Ojej. Jakieś podwodne... Co to jest? O kurwa. Predator jakiś to jest. Predator. I on się niewidoczny robi. Słuchaj, to niewidoczny się robi, gościu.
Gdzie on do cholery zniknął?
Także pozdrawiam serdecznie. Nie. Ej chuj. I co mam zrobić teraz? O kurwa. To mnie rozjebie przecież na części pierwsze. No i co ja mam zrobić teraz niby? Nie wiem. Na stół go mam brać? Na ogień go brał. O kurre, na malejkon. Goni mnie chuj. Na pewno. Spokojnie. Kurwa, dawaj ten miotacz ognia, bo go rozjebie. Moszu. Palić gnoja. Kurwa. Sorry, I'm late. Ojej. Dobra. Uciekaj gdzie bądź. Gdzie on jest? Jakieś realne obrażenia muszę mu zadać. Kurwa. To on się tak teleportuje magicznie. Co to za misja? No kurwa, co za maszyna?
Nie wiem, gdzie on jest. Jest tutaj. Ojej, co się dzieje? Bije mnie i chuj! Zginę. Dobra, ładujemy go. Ładujemy, kurwa, normalnie. I tyle będzie z nim. Jasny gwint, jaka ciężka misja. W ostatniej chwili ta bestia się włączyła, nie? Ja, te cholerne igły. Co za gra? Co za gra? A ten był elektryczny, kurwa. Jak Predator miał kamuflaż w ogóle. Wydawał dźwięk jak Predator w ogóle, te takie kle, kle, kle. Jasny gwint, ale kogoś poniosło, dobrze poniosło kogoś. No i tym mocnym akcentem kończymy ten odcineczek tutaj. Tu już się tyle akcji stało, że... Ej, a ja go nie zlutowałem, nie? No. Żadnego dropa z niego? No, także tu naprawdę są niesamowite te nie wiem, bo bossy, chimery, to nie? Można to nazwać, że to bossy są jakieś, nie? No także do zobaczenia w następnym odcineczku. Pozdrawiam. Pozdrawiam.